Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w pierwszym odcinku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wchodzimy w nowy rok z może ostatnim odcinkiem mojej kariery, któż to wie. Zostały nam cztery spotkania w piłce klubowej do rozegrania, potem jak widzicie nic się nie pojawia, ale jeśli dostaniemy powołanie na Mistrzostwa Europy, to ta seria jeszcze trochę potrwa. Zaczynam od meczu z Genoą, jest to mecz o pietruszkę, ale trzeba sobie zrobić rozgrzewkę przed finałem Ligi Mistrzów. I jak widzimy, atakuje Inter, tak powinno być. Sensi, Firmino, zagranie na pole karne, Lemar, Firmino bramka, takie jest otwarcie w siódmej minucie. Inter prowadzi, prowadzi od początku, oby do samego końca, bo jesteśmy najlepsi. No i jeden do zera nas nie satysfakcjonuje, przerzut na lewą stronę, Lemar do środka, jeszcze Firmino, ależ Barella to uderzył, dwa do zera dla Interu, my się po prostu bawimy. Genoa jest dla nas tylko i wyłącznie tłem. Niech obserwują naszą grę. Javi Martinez, indywidualny rajd, podanie do środka, jeszcze Martinez, uderzenie, moja interwencja, jedną ręką to odbijam. Tak naprawdę interwencja na notę. Jest rzut rożny, centra na pole karne, piłka wybita. To nie koniec zagrożenia, zobaczmy. Biracci, jeszcze tutaj sytuacja Ekuban, ale przewidziałem jego intencje i mam piłkę w rękach. Genoa wreszcie zaczęła atakować i to na poważnie Caicedo powstrzymany. Nie ze mną te numery, jestem jednak bramkarzem wysokich lotów. Jest rzut rożny, mocna centra, ryzykowne wyjście, ale się opłaciło. Pusta bramka, czy uda mi się wrócić? Spokojnie się udało. Duncan. Duncan do środka, Maksimowicz. Jeszcze Caicedo, Caicedo zastawia piłkę, rozrzuca grę, Ekuban jest wycięty i będziemy świadkami rzutu karnego. Cóż za bezsensowne zachowanie Skriniara. Tutaj nic się nie mogło zdarzyć. A jednak Genoa wywalczyła rzut karny. Martinez trafia. Niestety gol kontaktowy. To, co zrobił Skriniar, to jest piłkarski kryminał. Genoa wraca do żywych. Ale musimy zabić nadzieję Genoi. Ależ tym razem Sirigu interweniuje, perfekcyjna postawa włoskiego bramkarza. Mija do środka. Lautaro, Firmino. Dobre odegranie Sensi. Mija, czy dogra? Tak jest! I bramka Firmino trzy do jednego. Sirigu pokonany po raz trzeci. I chyba zabijamy emocje w tym spotkaniu. No i koniec tego spotkania. Wygrywamy trzy do jednego. Miałem sporo interwencji. Jest to naprawdę dobra rozgrzewka przed najważniejszym meczem tego sezonu, do którego jeszcze zostały nam dwa spotkania ligowe do rozegrania. W tym między innymi derby z Milanem. Więc to będzie na pewno mecz, który dobrze nas przygotuje do finału Ligi Mistrzów. Sytuacje bramkowe po stronie Genoi też całkiem niezłe. Szkoda tego rzutu karnego, bo gdyby nie on, to myślę, że udałoby się nam zachować czyste konto. A tak niestety skapitulowałem po strzale z jedenastu metrów. Mistrzostwo mamy pewne, rozgrywka toczy się o pozostałe pozycje. Teraz gramy z Romą. Pokażmy, na co nas stać.
No i widzimy, Sensi atakuje. Za moment będzie w polu karnym, dogrywa do środka. Uderzenie gola, ależ my otwieramy te spotkanie. Lautaro Martinez wyprowadził nas na prowadzenie, wyszło masło maślane, ale najważniejsze, że, że jest bramka. I widzimy teraz atak Romy. Rozrzucenie do boku, co z tego wyjdzie? Pellegrini do środka, strzał, bramka, ależ precyzja El Shaarawy, piłka od słupka wpada do bramki. Wyciągnąłem się jak struna, chociaż przy moim wzroście szans nie miałem. Dobrze do boku zagraliśmy. Mija do środka Sensi, jeszcze strzał, bramka, Lautaro Martinez uniknął spalonego, dwa do jednego dla Interu, dziewiętnasta minuta. Cóż to jest za spotkanie, dziewiętnaście minut, trzy bramki. Abraham, on nad poprzeczką, no uderzył bardzo ciekawie, ale jednak niecelnie. Zobaczmy, Pellegrini, Traore, jeszcze Pellegrini do środka. Mocny strzał ponad bramką, no angielski napastnik dzisiaj nie ma nastawionego dobrze celownika. No i trener dokonuje zmiany, Radu pojawia się w moje miejsce. Przy straconej bramce szans nie miałem, ale ostatecznie wygrywamy dwa do jednego. No ale też brak celnych strzałów ze strony Romy spowodował tą zmianę. To jest chyba najbardziej chamskie w FIFA, gdy dostajesz tak naprawdę jeden strzał nie do obrony. Potem już kompletnie nie ma żadnych celnych strzałów. No i kończysz z bardzo niską oceną, gdyż FIFA tak zapragnęła. No niestety na pozycji bramkarza jesteś jak saper, mylisz się tylko i wyłącznie raz. No i rzadko ktoś ci gratuluje, a częściej mogą mieć do ciebie pretensje. Zostało nam jedno spotkanie, ale jakżeż ważne, Inter versus Milan w ostatniej kolejce. Pokażmy, kto jest najlepszy w mieście. No i Inter chce to pokazać od samego początku. Czy rozpoczniemy jak poprzednie spotkanie od mocnego ciosu? Lautaro, Firmino, jest Barella gol, tak jest, ależ my mamy te początki. Zagrać tak z Borussią Dortmund, a o wynik finału jestem spokojny. Lautaro, zagranie na pole karne, Barella i broni to dobrze. Manteja, Lucas Manteja dał radę w tej sytuacji. No Inter w natar- <laughs> Inter Milan w natarciu. Oby tylko nie uderzał właśnie ten jegomość gol. Ten przeklęty Richarlison to jest moje przekleństwo w tej serii. Gdy on uderza, to ja już mam łzy w oczach. No i Milan w natarciu, czyżby chcieli wyjść na prowadzenie? Saelemaekers słupek. Belg był naprawdę blisko szczęścia. I to jeszcze nie koniec, ale piłka ostatecznie grzęźnie w moich dłoniach. Dobre zagranie Saelemaekersa. Jeszcze jest tutaj, zobaczmy, Brahim Diaz. Mocno jedną ręką to odbijam. Taka interwencja spodoba się fotoreporterom. No i jeszcze zmiana po udanej interwencji. Trener dokonuje zmiany. Oj, czyżby klasyka gatunku? No i jeszcze mamy rzut rożny, zobaczmy, jak Milan to wykorzysta. Saelemaekers na krótko, jest Rafael Leon. Dośrodkowuje, główka, ale pięknie Radu to łapie.
No i ostatnia akcja meczu należy do nas. Barella, dobre rozegranie, Lemar, Lautaro, Lautaro, dobre rozegranie do boku, Firmino w boczną siatkę, no niestety. To spotkanie kończy się podziałem punktów, znowu ten przeklęty Richarlison. Ja naprawdę nie mam chyba sposobu, żeby go powstrzymać. Jak ja się cieszę, że my z Milanem nie gramy w finale Ligi Mistrzów, bo w tej serii dla mnie to jest przeklęta drużyna, z którą mam zawsze problemy. No i gdybyśmy z nimi grali, to o wynik nie byłbym spokojny. A z Borussią, co by nie mówić, Inter musi być faworytem. I to spotkanie już niebawem. Ale wcześniej zobaczymy sobie ligową tabelę na sam koniec. Dodatkowo podobno byłem kluczowy. No, trener dokonując zmiany był zdecydowanie innego zdania. No ale widać, dziennikarze widzą więcej. Pierwszy Inter, drugie Juve, trzecie Roma, czwarta Atalanta, piąte Napoli, Milan dopiero na siódmym miejscu, szósta Fiorentina, Lazio dziewiąte, cóż za słaby wynik. A trzy najgorsze ekipy to Empoli, Salernitana i Wenecja. Jak widzimy, Martinez najlepszym strzelcem, drugie miejsce Firmino. Przejdźmy do asyst może. No i Firmino najlepszy, drugi Martinez, trzeci Barella, czwarty Mija. Ja rządzę w czystych kątach, a drugi jest Drągowski. Mimo iż miałem najwięcej czystych kąt, to nie znalazłem się w drużynie rozgrywek. No, mówi się trudno, a kto był najlepszym bramkarzem? Ja nim niby zostałem. Czyli jestem najlepszym bramkarzem, ale nie ma mnie w jedenastce sezonu. Tak to ma sens według E A. Zobaczcie. Patricio jest w jedenastce sezonu, ja jestem najlepszym bramkarzem. Najlepszym zawodnikiem został Martinez. Powiem wam, logika E A chyba nie przestanie mnie zaskakiwać. Długo gram w tą grę i cały czas mnie zaskakuje. Dostaję powołanie do reprezentacji, więc jedziemy na Mistrzostwa Europy, a ta seria się jeszcze nie kończy. Drągowski, ja, Majecki, Piątkowski, Bednarek, Bochniewicz, Karbownik, Bereszyński, Walukiewicz, Rybus, Żurkowski, Kądzior, Linetty, Bielik, Starzyński, Kozłowski, Jóźwiak, Kamiński, Frankowski. No i najważniejsze, kto w napadzie? Zobaczmy, Kownacki, Buksa, Świderski, Milik. A gdzie jest Lewandowski? Gramy w grupie z Belgią, Irlandią i Rosją. Ciekawa grupa, moim zdaniem spokojnie do wyjścia. Minimum z drugiego miejsca. A teraz czas na finał Ligi Mistrzów. Wszystko albo nic, wóz albo przewóz. Najważniejszy mecz w tej karierze. Spokojnie tutaj rozgrywaliśmy, ale straciliśmy piłkę. Haaland. Jeszcze Brandt zablokowany. Haaland powstrzymany, tak jest. Powstrzymuje fantastycznego Norwega. Uderzał z bliskiej odległości, ale nie dał rady. Julian Brandt. Mocna centra. Aj, króluje tutaj i zobaczcie, zaatakuje Haalanda, a ten ucieka. I to ma być ten potężny napastnik? No właśnie, odpowiedzmy sobie sami. Lemar zagrywa do środka, Firmino jeszcze wycofanie, Barella z dystansu, ależ obronił to Kobel. Kto przejmie piłkę? Gracze Borussii. Jest tutaj Mija, napędza naszą kolejną akcję ofensywną. Luis Mija do środka, Firmino. Piętką świetnie odegrał, Sensi, Lautaro, Kobel.
Kobel, ależ to jest popis bramkarskich umiejętności. Jak będzie tak bronił dalej, dostanie motma. Mija. Ależ się rozpędził skrzydłem, czy będzie centra? Nie, zagranie po ziemi Sensi. Jeszcze Firmino odegrał, ależ klepka Lemar na jeden do zera, tym razem Kobel kapituluje z tych wszystkich strzałów. Ten nie był chyba najtrudniejszy, ale wreszcie udało się go pokonać. Błędy Borussii w defensywie, Barella. Barella do środka, dwa zero, Lautaro Martinez, dwudziesta ósma minuta. Inter na bezpiecznym prowadzeniu, grajmy swoje, a wzniesiemy puchar do góry. No i mamy rzut rożny. Valentino Lazaro centruje, piłka podbita przez Czelika. Jeszcze Lazaro to opanował, zagrał do środka Lautaro Martinez. Przed pole karne De Vrij. Lautaro trzy zero, co to jest za mecz? trzydziesta piąta minuta, a Inter demoluje Borussię. No ale Borussia jeszcze nie składa broni, Donyell Malen. Jeszcze Haaland, ale ja takie piłki łapię na rozgrzewce. No i Inter nie zamierza poprzestawać na trzy do zera. Thomas Lemar w polu karnym dogrywa cztery zero. To jest wyrok, to jest wyrok, Borussia nie istnieje w tym finale. Tutaj w piłkę gra tylko i wyłącznie Inter. I to nasza musi być Liga Mistrzów. Barella, ależ fantastyczne zagranie, Lemar na skrzydle. Thomas Lemar. Lemar zagrywa po ziemi. Esposito pięć zero, strzał w okienko, ależ on to zmieścił. To jest deklasacja, to jest różnica klas. Dalekie zagranie na nasze pole karne. Donyell Malen nad poprzeczką. Takimi strzałami tego meczu nie odmienią. Jest Dachu. Modachu na pole karne, błędy w obronie. Moje wybicie ratuje nam skórę, ale to jeszcze nie koniec. Di Lorenzo. Di Lorenzo ma zdecydowanie za dużo miejsca, ale odbieramy mu z dziecinną łatwością piłkę. Haaland dobrze tutaj zagrał. Reina. Reina na pole karne. Malen! Dałem radę, ale tutaj sędzia jeszcze dopatrzył się spalonego. Więc co by Malen nie zrobił, ta bramka nie byłaby uznana. Patrzymy na powtórkę i była to perfekcyjna decyzja. No i koniec, koniec, koniec. pięć do zera w finale Ligi Mistrzów. Dawno nie graliśmy chyba tak jednostronnego finału. Borussia została po prostu zmieciona z planszy. To my pokazaliśmy, kto jest lepszy i zdobywamy Champions League. Tak jest. Trzech sezonów na to potrzebowałem, ale myślę, że było warto. Pierwszy sezon to tak naprawdę była rozgrzewka. Dopiero budowaliśmy naszą pozycję na arenie międzynarodowej. W drugim sezonie udało się zdobyć Ligę Europy i Mistrzostwo Francji z A S Monaco. A teraz wraz z Interem jestem mistrzem Włoch i zdobywcą Ligi Mistrzów. Niesamowita historia napisała się na naszych oczach. Można świętować, ale to jeszcze nie koniec tej kariery. Przed nami jeszcze Mistrzostwa Europy. Bo myślę, że granie czwartego sezonu w tej sytuacji nie miałoby sensu. W piłce klubowej wygrałem wszystko, co się dało. A teraz Mam nadzieję, że uda mi się wreszcie odnieść sukces z reprezentacją, bo pamiętacie, jaki fail się wydarzył na Mistrzostwach Świata, gdzie odpadliśmy bez porażki przez błąd gry. Mam nadzieję, że teraz do tego nie dojdzie. Martinez królem strzelców również w Champions League. Gdy przejdziemy do asyst, to zobaczymy, że najlepszym asystentem również był Lautaro Martinez, co za liczby, a ja miałem najwięcej czystych kont, co oznacza, że najlepszym zawodnikiem został Sterling z Manchesteru City. Ja po prostu nie mam siły do tych wyborów, ale to jest FIFA, tego nie ogarniesz, po co się denerwować, jestem kwiatem lotosu na spokojnej tafli oceanu. Tutaj widzimy liczbę moich występów, czystych kont, zwycięstw, porażek, remisów, chociaż porażek nie było aż tak wiele. pięćdziesiąt jeden występów, trzydzieści trzy czyste konta. Robi to wrażenie, a najwięcej występów miał Skriniar, De Vrij, Van Heusden, Roberto Firmino i Lautaro Martinez. Jeśli chodzi o bramki, najwięcej Martinez, drugi Firmino, trzeci Barella, a gdy przyjdziemy do asyst, to najwięcej ma Firmino wraz z Martinezem, a trzecie miejsce Barelli. No i widzimy tutaj mecze z Irlandią, Rosją i pewnie Belgią, tak jest, czekają nas w następnym odcinku. Ale zobaczmy też, kto zdobył pozostałe puchary, których my nie zdobyliśmy. Puchar Włoch dla Romy, ograli Milan w finale, to mi się podoba. Super puchar dla Realu Madryt, ograli Monaco, no bo Monaco beze mnie to już nie ta sama klasa. Liga Konferencji dla Milanu, mają europejskie trofeum, to się liczy. Liga Europy dla Liverpoolu, pokonali zdecydowanie Chelsea. My zdobyliśmy Ligę Mistrzów i do tego Mistrzostwo Włoch, więc był to bardzo, ale to bardzo udany sezon. W piłce klubowej ta przygoda się kończy. Jeszcze czas na turniej reprezentacyjny i tym samym ta seria zostanie spuentowana. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!